Sponsorem Telesportu jest firma Techkra.
Telesport oglądacie dzięki Centrum Handlowemu Manhattan w Lesznie.
Eden Green. Jedno miejsce, wiele możliwości. Zobacz najnowsze propozycje. Już teraz kup roczny karnet. Skorzystaj z promocji.
29 załóg zdecydowało się zmierzyć z 38. rajdem samochodowym Yeti. Zwycięzcami zostali za kierownicą rajdowiec Piotr Rudzki i jego pilot Łukasz Borowiak, prezydent Leszna. Załoga najlepiej poradziła sobie z 13 próbami sprawnościowymi, które przygotował organizator Automobil Klub Leszczyński. Zwycięzcy otrzymali w nagrodę puchar prezesa LOB SA. Wróćmy jednak do tego, co działo się na rajdzie. Jeszcze przed pierwszą próbą zamieniliśmy kilka słów z pilotem Łukaszem Borowiakiem.
Ja jestem spokojny, jadę z mistrzem Polski, z bardzo dobrym kierowcą, także myślę, że będę bardziej towarzyszył i obserwował, jak jeździ jeden z najlepszych kierowców naszego regionu. Także
Ale Piotr powiedział, że musi pan przeliczać jakieś czasy. Ja się dokładnie na tym nie znam i czytać te znaki, które tam są.
no muszę powiedzieć, że jest to bardzo ciężko przeanalizować te wszystkie znaki. Niemniej jednak tak naprawdę towarzyszę mu i to jest taka wspaniała przygoda.
A po pierwszej próbie Łukasz Borowiak mówił.
Jak emocje?
Ogromna adrenalina. Rzeczywiście Piotr jest niesamowity. Ja nie zdawałem sobie sprawy, że można tak szybko jechać samochodem.
Ale bał się pan trochę?
Nie jest stres.
Grzecznie siedział, nie krzyczał.
To jest pierwszy raz, naprawdę jestem w szoku, ale jest adrenalina, naprawdę.
Także nie, no spokojnie, no widać, że jest troszeczkę nowe rzeczy są, także po
A te znaczki już pan rozszyfrował, czy teraz szybko pan?
Szczerze powiem tak, że nie.
prostu no, musi się zapoznać, ale zazwyczaj po pierwszej pętli już podejrzewam, że będzie wiedział, o co chodzi.
Liczę tylko na to, żeby Piotr dojechał do końca, do mety.
Jak sobie poradził twój pilot nowy?
No bardzo dobrze, no na razie nie krzyczy, nie panikuje, także jest wszystko w porządku. No jest jakaś taka, wiadomo, atmosfera trochę napięta, ale mówię, no my się z Łukaszem prywatnie znamy, także jedziemy też dla zabawy. Pewnie, że oczywiście wszystkie oczy są na nas zwrócone, ale mówię, no w kategorii pewnie, że będziemy chcieli wygrać, ale to też trzeba dać sobie na wstrzymanie, bo łatwo o błędy w takich sytuacjach.
Jak ta pierwsza próba wam poszła?
Myślę, że dobrze, no na razie jedno auto, tylko przed nami inny Lancer wystartował, także byliśmy od niego lepsi o 7 sekund, natomiast no trzeba jeszcze, myślę, z 10 aut poczekać, zanim no są jeszcze także inni kierowcy dobrzy, którzy jeszcze nie startowali.
Rozmawialiśmy także z innymi startującymi, Markiem Nowakiem, z którym jechał Piotr Rogowski, reprezentowali Automobil Klub Polski.
Jesteście po pierwszej próbie, jako pierwsi startowaliście, jak wam poszło?
Cudownie, nie działa nam ręczny, więc nie mogliśmy zawrócić na wszystkich nawrotach, więc złapaliśmy jakiś słupek i musieliśmy zawracać, więc no beznadziejnie generalnie.
Ale z dobrym nastawieniem na kolejne próby?
Nie, no w ogóle bardzo fajnie, przyjemnie tutaj i w ogóle bardzo fajnie. Przyjechaliśmy przede wszystkim po punkty, więc bo do licencji, więc no jakby fajnie. Pierwszy rajd od 5 lat.
No opony się nie sprawdzają na asfalcie i jeszcze mamy jedną przymiarkę, żeby sprawdzić, czy może coś innego da radę założyć.
A ten samochód da radę pojechać?
Tak, da radę, jest bardzo bezpieczne, sprawne auto, także da radę. No, dzisiaj największy problem jest z przyczepnością, więc trzeba tak żonglować oponami, żeby nie konie, a przyczepność była jak najlepsza.
Ma już jakieś doświadczenie rajdowe?
Tak, jak widać, sporo. <laughs>
W klasyfikacji generalnej na drugim miejscu była załoga Piotr Kuropka z pilotem Michałem Maćkowskim z Automobil Klubu Leszczyńskiego oraz na trzecim Grzegorz Ratajczak i Michał Kmieciak z Automobil Klubu Wielkopolskiego. W klasyfikacji drużynowej wygrał Automobil Klub Wielkopolski, drugi był Automobil Klub Leszczyński.